Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, ten skin dzisiaj do zgarnięcia, łapa, subik, komentarzyk, bierzecie udział my na case hack kropka com, link do strony oczywiście w opisie, wbijając w ten plusik w kodzie, użyj kodu promocyjnego, ważne, że nie karty podarunkowe i tak dalej, musicie w kod promocyjny wpisać kodzik Soul, klikając zastosuj, <clears throat> otrzymujecie dwie skrzynie na start za darmo i dziesięć procent bonusu do wpłaty. Przed każdą wpłatą znowu używajcie kodu Soul, bo znowu daje dziesięć procent bonusu, a co najważniejsze, robiąc doładowania z moim kodem za minimum osiem złotych jest tego w chuj. Zobaczcie, jakie kosy, dwa czterysta i tak dalej. Te wszystkie przedmioty, no ostatnio, ostatnio ruszyły, ja dodałem wam na maksa i te wszystkie łącznie przedmioty, minimum pięć dyszek, jak zrobicie doładowanie i więcej, to macie szansę już na te dwadzieścia pięć przedmiotów, więc szanse są dwadzieścia pięć razy większe, e, przy takim doładowaniu. E, I ogólnie czym jeszcze więcej, tym większa szansa i zobaczcie, ile tutaj jest skinów. Kos jest też w chuj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, jest siedem kos, jest jedna druga M K za kafla gdzieś, yy, gdzie ona się znajduje, tutaj. Yy, no i ogólnie dużo, ostatnio to ruszyło i tutaj łączna wartość to jest prawie dziesięć kafli dla was w skinach, więc warto z kodem Soul robić doładowania, a my zajmiemy się dzisiaj nowym eventem, czyli klasycznie ranking, klasycznie ranking, mm, historia rankingów i tak dalej, i tak dalej. No fajne skiny na siedemdziesiątym siódmym dalej tak jest. Tak, też jest zajebisty skin, więc no warto też takie miejsce utrzymać. Eee, ranking. Oczywiście tutaj mamy skrzyneczki, beczułki bardziej, no otwieramy sobie za daną kwotę, no i oczywiście marketplace'ik, no ale skrzyneczki całkiem inaczej wyglądają, nie? Zobaczcie, te wszystkie skrzynie mają no takie, e, w sensie jakby to były takie w sensie, wiecie, motyw takich zbitych z desek case'ów na stronie, ale tu, tu mnie zaskoczyli, bo no wyglądają całkiem inaczej, takie wiecie, typowe skrzyneczki, e, jakieś, mm, kurwa, ale się zapierdzieliłem, no jakieś w sensie z jakiegoś tam me-, metalu, e, chciałem mówić aluminiowe czy, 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 czy coś, e, no więc takie to takie wiecie, no już takie skrzynie, no inne, inny po prostu wygląd, nie? No to tak jak mówię, taki mają motyw drewna jak wszystkie praktycznie skrzynie, chociaż skrzynie twórców chyba wyglądają też jeszcze całkiem inaczej. Tak, one w ogóle mają tylko obrazki, tak o. Ehm, no, a te całkiem inaczej. Ciekawe, czy to będzie szło w tą stronę, że będą zmieniali skrzyneczki na taki wygląd, czy po prostu raz w eventach będą takie. No całkiem, całkiem fajnie, coś nowego. E, więc dobra, już bez zbędnego pierdolenia przetestujmy ten, ten event. E, więc skrzyneczek na raz. Oj, koronka nam siadła. No dobra.
Klikłem to czy nie klikłem? A zarzućmy. O kuźwa, ja mogłem jedną, ja mówię, a zarzućmy. A zarzućmy, no, no, no. Eee, no dobra, przejdźmy dalej. No i jak widzimy minus, widzimy minus, niestety, ale no. Okej. Tutaj dwadzieścia pięć, wydaliśmy pięć dyszek. W trybie Jester, jedno otwarcie, trzy stówki. No dobrze, otwórzmy. Ajajaj, tryb Jester daje nam takie same procenty na wszystkie skiny i zobaczcie, no tutaj są fajne skiny. No okej, przejdźmy, przejdźmy dalej. Skrzyneczka Atom. Pięć skrzyneczek również ich otwórzmy. Okej. Jeszcze jedno otwarcie. Ja w ogóle teraz, jak lecą tak paskami, nie wiem, czy to mi przez mój internet, czy, czy po prostu teraz tak wygląda otwarcie. Ojejku, tam wyżej byłoby złoto. Dobra, wróćmy. A czekajcie, a przejdźmy do tej skrzyneczki na przykład. I weźmy trzy. Nie, dobra, to chyba nie, nie błąd z internetem, po prostu tak to, tak to wygląda, że te skiny tak przelatują trzy naraz jakby. Nie wiem, czy tak zmienili, czy po prostu coś mi się zbugowało. Dobra. Lecimy dalej. No niezbyt dobrze nam tutaj te skrzyneczki eventowe dzisiaj wypadają, no nie mogę tutaj mówić, że dobrze, no bo niestety widzimy jak jest. Eee, myślałem, że nie doleci. Dobra, jest Royal tutaj w najdroższej skrzyni, więc, więc fajnie. Tutaj kosa to jest minimum. A nie, dobra, były jeszcze takie. Ale tu piękne otwarcie. Otwórz ponownie. No tu już troszeczkę gorzej, ale i tak jest dobrze. Ale tu są skiny. W tym Royalu to... <laughs> No można było tutaj trafić coś piękniejszego. Dobra, są tutaj rękawice, to też jest chyba w miarę git, no właśnie. No powiem wam, że całkiem... Całkiem ta ostatnia skrzynia ciekawie wypadła. Czy je można do, do Case Battle? Na pewno można, chociaż sprawdźmy. Tak, są, widzę już tutaj, że jest. Ehm, mamy. Mamy te skrzynie w Case Battlach, więc ja nie wiem. Sprzedam może nasz... Sprzedam to, co mam. No jak widzimy, na plusie nie jesteśmy. No co ja mogę tu więcej powiedzieć? Wrzućmy tych skrzyneczek. Trzech graczy, zwykła, losowy troll i duck. Lecimy. osiem rund. No i trzymajmy kciuki. Dobra, Royalik wierzę na początek. Fajnie, tylko wiadomo, tak jak mówię, początek. Zazwyczaj jak początek dobry, to później lipa, ale tutaj fajna kostka wleciała. Dosyć. Jakby nie patrzeć. Tutaj znowu dla nas, więc bardzo, bardzo miło.
Kolejny skin dla nas, no powiem wam, że tutaj ten bitwa to mógł być złoty pomysł, ale... No właśnie, no ale, no i nie chciałem tego ale mówić. I już troll jest praktycznie na takim poziomie jak my. E, no troszeczkę go teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze idziemy do przodu. Duck tutaj dobija, dobra, ale ej. Jeżeli tutaj teraz nie potrafiłem kosty dobrze. Kurwa, Royala trafił, no i jest pizdowato. Jest pizdowato, mamy tego kałaszka, chyba że trafi coś z tej niższej półki, ale no niestety ta kosa i przewyższa to. I było tak blisko i byśmy naprawdę odkuli sobie fajnie odcinek i nawet zrobili ciekawy profit, lecz no niestety. Na tym zakończę materiał, trzymajcie się, do zobaczenia.